Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku omówimy widoki częściowe, czyli partial view. Z reguły partial view będziemy tworzyli w katalogu shared, tutaj gdzie jest zdefiniowany nasz layout. Z reguły również wszystkie widoki częściowe partial view, ich nazwa będzie się rozpoczynała od podkreślnika. Jest to pewna konwencja, do której nie trzeba się stosować, ale jeśli ją stosujemy, to bardzo łatwo odróżnić widoki cząstkowe od zwykłych widoków. Poprzez, od razu będziemy wiedzieć, że gdy widok nasz zaczyna się podkreślnikiem, że mamy do czynienia z jakimś widokiem część, cząstkowym bądź z layoutem. Gdy zaistnieje potrzeba dołączenia takiego widoku cząstkowego, czyli można powiedzieć, że to jest taka swego rodzaju kontrolka do zwykłego widoku, będziemy korzystali ze specjalnego wyrażenia. Wyrażeniem tym jest H T M L partial bądź H T M L action. Do H T M L partial przekazujemy, w wyrażeniu H T M L partial przekazujemy nazwę widoku, który ma zostać wygenerowany, oraz model, jaki ma być użyty, i stosujemy ten wyrażenie H T M L partial wtedy, gdy chcemy dołączyć jakąś zawartość do widoku. Natomiast drugim wyrażeniem jest H T M L action, gdzie jako parametry przekazujemy akcję, przekazujemy, jaka ma zostać wykonana, kontroler, z którego kontrolera ma zostać wykonana ta akcja, i przekazujemy model. Używamy tego wtedy, gdy chcemy, żeby wykonała się jakaś akcja w kontrolerze i to dopiero ona zwróciła widok część cząstkowy. Dobrze, może pokażemy to, jak to będzie wyglądać w praktyce. Wtedy to będzie najbardziej zrozumiałe. A więc dobrze, przejdźmy do naszego home controllera. I teraz tak, utworzymy sobie akcję nową. Public, a może szybciej sobie skopiuję akcję index i utworzymy sobie akcję, która będzie się nazywała przykład. Przykład. Dobrze, i teraz do tej akcji, przykład, klikając na niej prawym klawiszem myszy, dodamy sobie widok. Add View.
Dobrze, zrobimy, żeby nasz widok nazywał się przykład. Nie korzystamy z żadnego template'u. Nie będzie to widok cząstkowy, tylko to będzie zwykły widok, który będzie korzystał ze strony z layoutu. OK, robimy add, dodajemy nasz widok. Visual Studio w tej chwili buduje nasz widok, dodaję. Dobrze, a więc to jest nasz widok. I teraz, gdy mamy ten widok, dodamy sobie widok cząstkowy, czyli partial view. Dodamy go do katalogu shared. Naciskamy prawym klawiszem i robimy add, add view. I teraz nazwijmy go sobie z podkreśnikiem, trzymając się konwencji, nazwijmy go sobie częściowy. Częściowy. I nie będzie on korzystał ze strony wzorcowej. Będzie to partial view i klikamy add. Zostanie w tej chwili dodany nasz widok częściowy. Widok cząstkowy. Dobra, to jest nasz widok cząstkowy. Partial view jest w folderze shared. W tej chwili jest on pusty, czyli dodajmy sobie coś do niego. Dodajmy sobie do niego jakiegoś prostego diva z jakimś tekstem, żebyśmy potem po uruchomieniu aplikacji widzieli, że tutaj został rzeczywiście dodany nasz widok cząstkowy. Dobrze, no to dodamy sobie tekst. To jest nasz statyczny widok cząstkowy. Dodamy sobie jeszcze jednego diva. Napiszemy sobie witaj w widoku cząstkowym. Dobrze, a więc stworzyliśmy nasz widok cząstkowy i teraz, jak wspominałem, widoki cząstkowe dodajemy przez konstrukcję H T M L partial lub H T M L action. H T M L partial, jeżeli chcemy dołączyć zawartość widoku, a H T M L action, jeżeli chcemy, żeby wykonała się jakaś akcja kontrolera i po wykonaniu tej akcji został dołączony widok. My w tej chwili chcemy, żeby dołączył się po prostu nasz widok. Czyli żeby dołączyć ten widok cząstkowy do naszego widoku przykład, który utworzyliśmy, przechodzimy do niego i musimy tutaj dodać ten nasz widok cząstkowy. A żeby go dodać, tak jak mówiłem, wykorzystujemy H T M L partial. Piszemy małpka H H T M L kropka partial i przekazujemy tutaj nazwę naszego widoku cząstkowego, tak jak nam IntelliSense podpowiada, partial view name. Dobrze, nasz partial view name nazywa się częściowy. Częściowy. Dobrze. I teraz możemy uruchomić naszą aplikację, zobaczyć, jak to działa. Dobrze, uruchomiła się nasza aplikacja i został wygenerowany nasz partial view. Jest on w tym miejscu. To jest nasz statyczny widok cząstkowy. Witaj w widoku cząstkowym. A więc to jest nasza metoda przykład i to jest nasz widok przykład. W naszym widoku mamy nagłówek H dwa przykład i dodajemy nasz partial view cząstkowy i mamy nagłówek przykład i treść z naszego partial view cząstkowy. Cząstkowego to jest nasz statyczny widok cząstkowy. Witaj w widoku cząstkowym. Wszystko zostało dodane, wszystko zadziałało zgodnie z planem. Dobrze, zamknijmy naszą aplikację. Zatrzymajmy Visual Studio. I teraz tak, do, do naszych widoków możemy tak samo dodać widok cząstkowy, który będzie na przykład korzystał z modelu. I zrobimy sobie teraz taki przykład, gdzie widok cząstkowy korzysta z modelu i jest generowany dynamicznie. Dobrze, przeszliśmy teraz do naszego Home Controllera i wróćmy do przykładu z poprzedniego odcinka i do metody index, gdzie tworzyliśmy list w kontrolerze, w metodzie index tworzyliśmy listę kursów, która to lista była przekazywana do naszego widoku. Dobrze, przejdźmy teraz do tego widoku, żeby zobaczyć, jak on wyglądał, przypomnieć sobie. Go to view, prawym klawiszem i go to view. Jesteśmy w naszym widoku. Tu był przekazywana, tu była przekazywana nasza lista do tego widoku i tutaj była wyświetlana w pętli for each poszczególne elementy. Dobrze, to teraz y, utworzymy sobie, skopiujemy ten fragment tekstu i, i generowanie tego, tych elementów, tego kursu, nazwy kursu i opisu będziemy robić w widoku częściowym. Po prostu wycinamy to, kontrol X, wycinamy ten fragment tekstu i dodamy sobie nowy widok cząstkowy. Dodajemy add view, nazwijmy go cząstkowy.
Model, create partial view, cząstkowy, robimy add. W tym widoku wklejamy te nasze elementy, które wycięliśmy stamtąd i do tego widoku musimy przekazać model. Czyli musimy dodać linijkę tutaj model, widoki, przestrzeń nazw, widoki, models i to jest, to się klasa nazywa kurs. Kurs. Tutaj już ten element to nie jest item, to to jest model, model. Dobrze, teraz wrócimy jeszcze do naszego widoku, do index i tutaj musimy wywołać nasze partial view, czyli wpisujemy standardowo H T M L, H T M L, partial i przekazujemy nazwę naszego partial view, czyli to jest cząstkowy model. Cząstkowy model. I teraz musimy jeszcze do naszego partial view przekazać ten model, bo, który, bo będziemy wykorzystywać nasz model. Naszym modelem, który przekazujemy do naszego partial view, w tym wypadku przy każdej iteracji jest element item, bo przekazujemy poje-, każdy pojedynczy model. Przekazujemy pojedynczy model, jest generowany partial view, robi się kolejna iteracja pętli i przekazywany jest następny element. I tak za każdym razem, aż generują się wszystkie elementy z listy, czyli przekazujemy item. Dobrze, przekazujemy item, a w widoku cząstkowym odbieramy ten model i wyświetlamy. Dobrze, możemy teraz uruchomić. Dobrze, nasza aplikacja się uruchomiła i widzimy, mamy nasz widok indeks i zostały wygenerowane pozycje naszego kursu. Jak sobie pokażę źródło, widzimy w elementach listy zostały dodane pozycje kursu, nazwa kursu i opis.
A więc wygenerowaliśmy, wszystko, się, wszystko udało się i zastosowaliśmy do tego partial view z danymi dynamicznymi, które zostały przekazane poprzez model. Dobrze, zatrzymajmy i podsumujmy. A więc tak, tutaj, przekaz- tutaj utworzyliśmy sobie metodę przykład i utworzyliśmy sobie do niej, dodaliśmy sobie widok, który, w którym to widoku dodaliśmy, przez wykorzystując H T M L partial widok cząstkowy, zwykły widok cząstkowy statyczny bez przekazywania modelu i wyświetliliśmy na naszej stronie ten zwykły, zwykły widok, taką zwykłą kontrolkę. Natomiast w metodzie index wykorzystaliśmy nasz model. Model to jest ten nasz model kurs, też z poprzedniego odcinka, w którym, w której to i teraz tak, w metodzie index wykorzystaliśmy ten model kurs, utworzyliśmy sobie listę kursów, to tak jak było też w poprzednim odcinku, i przekazaliśmy tą listę kursów do naszego widoku index. W widoku tym index nie generowaliśmy już tutaj elementów, tylko tutaj utworzyliśmy sobie, wywołaliśmy sobie nasz widok cząstkowy, H T M L partial, cząstkowy widok, czyli tutaj tą nazwę, tak żeśmy sobie go nazwali cząstkowy model i przekazaliśmy tutaj nasz model, w tym wypadku pojedynczy item, czyli pojedynczy element listy, bo dla każdego tego pojedynczego elementu w tym miejscu będzie wywoływano nasz model cząstkowy, partial view, czyli nasza kontrolka, bo de facto można nazwać, że to jest nasza kontrolka. Jest używana w wszystkich elementach na stronie, gdzie jest potrzebne generowanie tego samego kodu. Dobrze, i tutaj to jest nasz ten model cząstkowy, nasz partial view cząstkowy, który korzysta z modelu. No tutaj musieliśmy zadeklarować przestrzeń, że używamy kursów. No i tutaj jest to ten sam kod, który przenieśliśmy z metody index. Dobrze, a więc pokazałem, jak wykorzystać widoki cząstkowe i jak używać H T M L partial w przypadku zwykłego, zwykłego widoku statycznego, zwykłej kontrolki statycznej, gdzie przekazujemy do H T M L partial tylko nazwę widoku cząstkowego oraz z modelem, gdzie do H T M L partial przekazujemy nazwę widoku cząstkowego plus model.
Na początku powiedziałem, że jeszcze do generowania widoków cząstkowych oprócz H T M L Partial wykorzystujemy H T M L Action. To jest wykorzystywane wtedy, gdy chcemy wykonać jakąś akcję w kontrolerze i to dopiero ta akcja w kontrolerze ma zwrócić nam widok cząstkowy. Tą sytuację omówimy sobie w kolejnym odcinku. Dziękuję.